Lepiej oczyścić organizm. Jest wiele metod oczyszczania organizmu, wiele programów, postów na sokach i wiele z nich może być naprawdę skutecznych. Ja oczyszczam organizm regularnie od kilku lat, jem zdrowo, staram się, aby moja dieta była zbilansowana. Jednak po latach doszłam do wniosku, że wszystkie te metody służyły bardziej odciążeniu organizmu od trawienia, poprawie samopoczucia, utrzymaniu zdrowia, ale nie były wystarczająco skuteczne w oczyszczeniu organizmu ze złogów i pasożytów. Najbardziej skutecznym sposobem okazała się głodówka na wodzie, która trwała 21 dni. Jest to jednak metoda, której większości osób nie polecam. Ja robiłam to też jeden raz i więcej nie zamierzam, to jest bardzo trudne. Jedząc zdrowo i kupując różne suplementy na własną rękę, wyciągi z roślin i kory drzew, często nie osiągniemy takich efektów, jakie możemy stosując kompleksowy program oczyszczający. Przygotowany tak, aby stworzyć w organizmie środowisko, w którym żadne pasożyty nie będą chciały żyć, a przy tym oczyścimy organizm z toksyn i ze złogów. Nie jestem zwolenniczką przyjmowania zbyt wielu suplementów, ale w przypadku oczyszczania są one bardzo pomocne, a nawet wskazane. Ale tylko suplementy naturalne, bez chemii, najwyższej jakości. Kto jest chętny oczyścić jelita w naturalny sposób, w domowych warunkach za 14 dni, proszę pisać do mnie w prywatnych wiadomościach.